Cześć dziewczyny, witamy.
Cześć.
Dzisiaj ze mną jest, są dwie specjalistki od zasiłków rodzinnych, macierzyńskich i tacierzyńskich, Agnieszka Podsiadły i Małgorzata Majewska. Dzisiejszy temat live'a to zasiłek macierzyński i tacierzyński w Norwegii. Głównie chyba dla Polaków, tak? Którzy wyjeżdżają do Norwegii, czy no w sumie dla wszystkich, bo dla wszystkich jedne chyba, jednolite zasady są. Więc zacznijmy może od tego zasiłek rodzicielski przede wszystkim. Co to jest?
Zasiłek rodzicielski w Norwegii jest to zasiłek, który mogą otrzymać świeżo upieczeni rodzice. Jest to zasiłek, który ma zastąpić takie źródło dochodu w czasie, kiedy rodzic będzie zajmował się małym dzieckiem. Zasiłek rodzicielski może być wypłacany mamie, jest to zasiłek macierzyński, lub zasiłek może pobierać tata, wtedy to jest zasiłek tak zwany tacierzyński. Zasiłki są wypłacane oczywiście przez N A W.
Dobrze, czyli to jest, to nie jest jednorazowa wypłata, czy to jest tak jak, tak jak u nas, tak?
Nie, nie.
Chyba taka jakby systematycznie co miesiąc.
Dokładnie tak.
Dobrze, tu bardziej nas będą interesowało, będzie nas interesowało też to, jakie są warunki jakby przyznania tego zasiłku, czyli jakie, co trzeba zrobić, żeby taki zasiłek otrzymać, bo domyślam się, że to nie jest na tej zasadzie też, że tu jakby ktoś przyjeżdża i, i od razu ma prawo do tego zasiłku.
Jeżeli chodzi o warunki przyznania obu zasiłków, to jeżeli chodzi, znaczy na przykład zacznijmy najpierw od mamy, tak? Czyli mama musi mieć składki społeczne odprowadzane w Norwegii, muszą to być składki, które są odprowadzane minimum sześć do dziesięciu miesięcy przed porodem. Oczywiście składki społeczne z tytułu zatrudnienia, z tytułu pobierania zasiłku jakiegoś dla bezrobotnych, chorobowego i tak dalej. Musi mieć zarobioną jedną drugą G stawki i musi być oczywiście członkiem systemu ubezpieczeń społecznych w Norwegii. I jeżeli spełnia te warunki, ma prawo złożyć wniosek do N A W-u i zasiłek taki może zostać jej przyznany. Oczywiście musimy złożyć wniosek do N A W-u, musimy dołączyć do tego odpowiednie dokumenty, musimy zaznaczyć, w jakim wymiarze chcemy pobrać taki zasiłek, czy to ma być osiemdziesiąt procent pensji, czy to ma być sto procent pensji, bo wtedy oczywiście są różne tygodnie, albo czterdzieści dziewięć tygodni, albo pięćdziesiąt dziewięć tygodni wtedy można dostać. I o taki zasiłek mama może wnioskować najszybciej po dwudziestym drugim tygodniu ciąży, z zaświadczeniem od lekarza z przewidywalną datą termin, z przewidywalnym terminem porodu oraz kartą ciąży. Takie dokumenty musimy złożyć i później po urodzeniu dziecka oczywiście musimy dosłać akt urodzenia. Jeżeli mama rodzi w Polsce, bo oczywiście ma takie prawo, jeżeli lekarz norweski zezwoli jej na wyjazd do Polski i poród w Polsce, oczywiście może to zrobić i wtedy musimy dołączyć unijny akt urodzenia po urodzeniu się dziecka.
Mhm. Dobrze, a tu mówiłaś teraz głównie o, o mamie, o zasiłku macierzyńskim.
Tak.
Powiemy teraz trochę, bo jakby to jest chyba świeża sprawa w miarę, zasiłek tacierzyński. Z tego, co kiedyś kojarzę, to tego zasiłku tacierzyńskiego kiedyś chyba jeszcze nie było. W, w jakim czasie jakby to weszło? Od, od jakiego roku pojawił się zasiłek tacierzyński?
Nie, w dwa tysiące, jak ja jestem tutaj, to w dwa tysiące szesnastym już robiłam takie wnioski. Oczywiście to się coraz bardziej rozwija i coraz więcej mamy tych wniosków. Tak to się zrobiło już bardziej modne, bardziej znane przede wszystkim w sumie przez tatusiów, korzystają coraz częściej z tego. I jeżeli chodzi o tutaj drugą stronę, tak, czyli jeżeli tata by chciał skorzystać z takiego zasiłku tacierzyńskiego, to tata również oczywiście musi być członkiem systemu ubezpieczeń społecznych norweskich, musi mieć przepracowane sześć z dziesięciu miesięcy przed porodem, zarobioną jedną drugą G oraz warunkiem jest to, że mama musi wrócić do pracy. Mama musi wrócić do pracy na minimum siedemdziesiąt pięć procent etatu. Mama oczywiście nie musi być w Norwegii, musi, może również być na terenie Polski, czyli tylko tata pracuje w Norwegii i ma spełnione warunki, a druga strona, drugi rodzic rodzi i przebywa na terenie Polski. I to troszeczkę też inaczej wygląda, jeżeli mama rodzi w Polsce, to mówimy o czternastu tygodniach macierzyńskiego, takiego podstawowego, które mówi prawo polskie nasze, i mama dopiero od piętnastego tygodnia życia dziecka wraca do pracy i tata może podjąć wtedy wybieranie zasiłku tacierzyńskiego. Natomiast jeżeli mama przebywa na terenie Norwegii, to tutaj mówimy o sześciu tygodniach zasiłku macierzyńskiego i od siódmego tygodnia życia dziecka tata przechodzi na tacierzyński. To są takie główne różnice, tak? Również tutaj mamy wymiary różne, tak? Czyli tata się może decydować albo na sto procent, albo na osiemdziesiąt procent zasiłku wymiaru. Też są to oczywiście różne tygodnie, tak? Jeżeli chodzi o Polskę, no to odejmujemy tutaj czternaście tygodni, które wybiera mama i wtedy dla taty zostaje lub trzydzieści dwa tygodnie przy stu procentach lub czterdzieści dwa tygodnie, jeżeli decyduje się na osiemdziesięcioprocentowy zasiłek.
Mhm. Dobrze, a jeszcze miałam jedno właśnie pytanie, bo tak mnie interesowało głównie, Słyszałam, że też wcześniej, w ubiegłych latach ludzie, znaczy ludzie, no nie, nie próbowali, bo nie można powiedzieć, że próbowali, ale też jakby starali się to obejść na tej zasadzie, że mama szła do szkoły zamiast do pracy. I powiedz mi, jak to wygląda, jeśli właśnie mama idzie jednak do szkoły zamiast do pracy? Czy to dalej jest takie akceptowane i tolerowane?
Jest również taka możliwość, oczywiście na warunkach, jakie trzeba spełnić, aby tata przeszedł, przeszedł na taki zasiłek tacierzyński, jest jedną z opcji to, że tata, że mama idzie do szkoły. Natomiast mieliśmy przypadki, gdzie takie sytuacje były i to nie jest takie proste jak w przypadku zatrudnienia. Tutaj uczelnia, którą mama wybiera, musi być w wykazie europejskich szkół. Musi ona przejść przez tak zwaną kasę zapomogowo-pożyczkową norweską, tak zwaną Lånekassę. Jeżeli ona nie widnieje w tym, w takiej instytucji, to praktycznie to jest nierealne, żeby to uzyskać, tak? Muszą to praktycznie być jakieś państwowe uczelnie wyższe, które są w wykazie europejskim. Jeżeli to są jakieś szkoły policealne, jakieś prywatne uczelnie, to bardzo ciężko jest to uzyskać, tak? Także najprostszą opcją jest albo podjęcie pracy w zakładzie jakimś u kogoś lub założenie własnej działalności, gdzie oczywiście też taka opcja wchodzi, tak? Czyli mama otwiera własną działalność gospodarczą.
Aha, super, to akurat super. Mhm. A powiedz mi, bo przerwałam Ci, bo to będzie na pewno interesujące też dla, jakby dla innych, jeśli chodzi o to założenie działalności. Jesteś w stanie jakby powiedzieć, czy taką działalność można założyć jakby, jest jakiś minim-, minimalny okres wymagany, gdzie trzeba tą działalność już prowadzić wcześniej?
Nie. Już mówię. Nie, absolutnie nie. Wymogiem jest, że w chwili, kiedy tata zaczyna zasiłek tacierzyński, mama musi wrócić do pracy i to może być jej pierwszy dzień działalności, tak? Także absolutnie nie ma wymogu, że ta działalność musiała wcześniej powstać. Ta działalność może zacząć funkcjonować od tego właśnie, jeżeli w Polsce, od piętnastego tygodnia życia dziecka, czyli dajemy zaświadczenie o powstaniu działalności, czyli wyciąg z T I D G. Do tego dajemy zaświadczenie od księgowej, która potwierdza nam, że dana, dana działalność istnieje i taka, i taka pani jest w niej zatrudniona i wykonuje pracę. Musimy się liczyć z tym, że N A V przy takiej opcji może poprosić nas o potwierdzenie opłacania ZUS-ów, tak? Czyli na przykład po dwóch miesiącach od założenia takiej działalności możemy dostać pismo z instytucji N A V, że będą chcieli potwierdzenia płatności ZUS oraz na przykład jakieś potwierdzenia, że ta działalność funkcjonuje, czyli jakieś fakturki na przykład, tak? Od nas będą chcieli.
Aha, czyli to też jest tutaj jakieś wyjście, też jest jakaś opcja w takim razie.
Mhm.
E, dobra, już tak w sumie powiedzieliśmy, e, generalnie, ile wynosi ten zasiłek, czyli wynosi albo sto procent płatny, albo sześćdziesiąt?
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt lub sto.
osiemdziesiąt.
Mhm.
osiemdziesiąt. To i tak jest super, bo my tutaj mamy w Polsce płatne chyba osiemdziesiąt procent.
osiemdziesiąt lub sto, ale zupełnie troszeczkę inaczej to jest liczone, tak? Też jest inny zakres. Tutaj musimy wiedzieć, że N A W jak wylicza nam stawkę, którą otrzymamy co miesiąc z tacierzyńskiego, jest ona liczona z trzech ostatnich miesięcy przed pójściem na zasiłek lub jeżeli ta z trzech ostatnich miesięcy suma jest zbyt odbiegająca od różnicy, od sumy z dwunastu miesięcy, to N A W może wziąć bardziej korzystną opcję, tak? Czyli możemy sobie mniej więcej sami zliczyć tą średnią z trzech miesięcy oraz średnią z dwunastu miesięcy, zobaczyć, która opcja jest bardziej dla nas korzystniejsza, odpowiednia i możemy zawsze do N A W napisać na przykład tak, że wyliczyli na przykład nam z trzech miesięcy, a naszym zdaniem prosimy o ponowne przeliczenie, bo myślimy, że z dwunastu miesięcy będzie dla nas bardziej korzystne.
O, czyli zawsze na korzyść. To chyba trochę inaczej niż u nas w Polsce.
No raczej tak. Dokładnie. I jeszcze może dopowiem tutaj o zasiłek tacierzyński.
Trochę.
Troszeczkę inaczej wnioskujemy, czyli macierzyński, tak jak mówiliśmy, po dwudziestym drugim tygodniu ciąży już możemy wnioskować. Natomiast o zasiłek tacierzyński możemy wnioskować dopiero po porodzie dziecka, tak? Czyli jak już jest dziecko na świecie, dopiero wtedy składamy wniosek.
Aha, czyli nie możemy tak wcześniej, jak tam mama musi wcześniej, tata musi, musi później, tak? Czyli ma to
Znaczy mama może też później, ale im szybciej złoży, tym szybciej decyzję otrzyma, tak? Tak wiadomo, to jest dla nas też korzystniejsze, im szybciej złożymy, tym szybciej otrzymamy decyzję, tak? I mamy więcej czasu na, na dosłanie dokumentów, yy, jakichś ewentualnie wyjaśnień braków, tak?
No właśnie, a jak to jest jakby z tym samym czasem rozpatrywania wniosków, bo dzisiaj widziałam super zdjęcie na Facebooku, jakby tak mi gdzieś przemknęło, że był post właśnie na, na Facebooku, że ktoś szukał adrenaliny w Norwegii. Pytał się, gdzie może znaleźć adrenalinę w Norwegii. Więc ktoś napisał, żeby po prostu złożył wniosek do N A W u, zgłosił się do N A W u i będzie miał adrenalinę po prostu na full.
Tak.
Więc ciekawi mnie właśnie, jaki jest czas rozpatrywania takich wniosków o zasiłek.
Mhm.
Czy to w ogóle odpowiadają w momencie, kiedy ten zasiłek przysługuje, czy jakby po czasie odpowiadają?
Już, już mówię, czyli oczywiście im szybciej złożymy wniosek, tym wiadomo, mamy więcej czasu, że ten wniosek otrzymamy, zanim jeszcze zaczniemy ten zasiłek pobierać, tak? Czyli najlepiej złożyć to na przykład w przypadku tacierzyńskiego od razu, kiedy dziecko się rodzi, mama idzie na ten na przykład swój podstawowy macierzyński, składamy wniosek i wtedy mamy więcej czasu. Jeżeli chodzi o rozpatrywanie wniosku, to N A W ewidentnie sobie zastrzega, że muszą mieć komplet dokumentów, do tego muszą mieć również od pracodawcy rachunek zysków i strat.
Czyli dopiero po otrzymaniu kompletu całkowitego dokumentów, włącznie z tym, tak jak mówię, od pracodawcy rachunek zysków i strat, dopiero wtedy N A V może przystąpić do rozpatrywania wniosku i około sześciu tygodni na to dają. Tak, to jest tak wiadomo około. Może to być znacznie szybciej, czasem się zdarza, że na przykład już po dwóch, trzech tygodniach jest wniosek rozpatrywany. Natomiast są też sytuacje, że nawet po trzech miesiącach dopiero jest decyzja, tak, bo na przykład może się okazać, że w międzyczasie urzędnik znowu sobie poprosi o jakieś dodatkowe dokumenty, zaświadczenia, czy jakieś tam od pracodawcy, na przykład mamy jakieś dodatkowe pismo czy z zusu i wtedy taki wniosek może być dłużej rozpatrywany. Z tym, że oczywiście przy decyzji on jest wypłacany od chwili złożenia wniosku, tak? Także oni wtedy wszystko wyrównują i od chwili złożenia wniosku jest wtedy zatwierdzany.
Hmm. Czyli to nie tak źle w sumie, jeśli te sześć tygodni, to faktycznie może i nie jest taki, taki bardzo długi ten okres. A powiedzcie mi jeszcze, bo też słyszałam o takim jakby zasiłku i nie wiem do końca, wydaje mi się, że to jest zamiennie ten zasiłek.
Mhm.
Chodzi mi o taki zasiłek, gdzie kobieta po porodzie dostaje taką dużą sumę, chyba tam czterdzieści tysięcy koron, czy pięćdziesiąt tysięcy koron i to jest zamiennie z zasiłkiem macierzyńskim, tacierzyńskim?
Już nie, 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 chodzi tutaj o zasiłek tak zwany egenstønad, czyli zasiłek, jednorazową wypłatę becikowe, tak? To jest zupełnie coś troszeczkę innego, czyli w sytuacji, kiedy na przykład mama nie ma przepracowanych tych sześćdziesięciu miesięcy przed porodem lub nie osiągnęła sumy tej jednej drugiej L I E wymaganej do zasiłku macierzyńskiego, może wtedy zwrócić się do N A W o wypłatę jednorazowego świadczenia, tak zwanego tego becikowego. W tym momencie to jest też fajna suma, bo to jest dziewięćdziesiąt tysięcy trzysta koron. Z tym, że jeżeli zdecydujemy się na becikowe, to już nie mamy prawa na macierzyński ani tacierzyński, tak? Czyli jeżeli decydujemy się na tą jednorazową wypłatę becikowego, to już nie mamy prawa do innych zasiłków rodzicielskich. I tutaj warunkiem, aby otrzymać taką jednorazową zapomogę z N A W-u, jest to, że mama w chwili, w chwili złożenia wniosku, w chwili, znaczy nawet w chwili porodu, tak, urodzenia dziecka, musi być w systemie składek społecznych norweskich. Jeżeli sama na siebie nie ma tych składek, ponieważ właśnie nie pracuje albo no, nie jest zatrudniona na terenie Norwegii, może być również to ubezpieczenie u na przykład męża w zakładzie. Musi być gdzieś to podciągnięte pod nią. Musi posiadać numer personalny i meldunek w Norwegii. To są w sumie tylko takie wymagania.
Mhm. No i może oczywiście urodzić w Polsce, tak? Tylko że zgodę lekarza musi mieć, że, że może wylecieć, no bo co, jak urodzi podczas lotu, no to wtedy chyba dziecko ma dożywotnie za darmo bilety, tak?
Mhm. Dokładnie. Mhm. Jeszcze korzyści. <laughs>
Zawsze coś, to jest zawsze coś.
Tak.
Dokładnie.
No dobra, to super, to wszystko już mniej więcej wiemy. Może tak byśmy podsumowały generalnie takie informacje najważniejsze, czyli zasiłek macierzyński i tacierzyński. Mama musi wnioskować przed urodzeniem dziecka, tata najlepiej już chwilę po urodzeniu dziecka chyba, tak?
Mhm. Mhm. Mama po prostu.
Powiedzcie mi, ciekawi, jak wygląda dokumentacja, czy jest ciężko jakby skompletować tę dokumentację, czy jest dużo wymaganych dokumentów, bo też często klienci mają problem, jednak boją się tej jakby biurokracji i tego, że tych dokumentów będzie faktycznie dużo.
Nie, akurat to są dokumenty takie naprawdę raczej podstawowe, tak? Oczywiście, tak jak mówiliśmy, akt urodzenia, jeżeli dziecko rodzi się w Polsce, to oczywiście to musi być unijny akt urodzenia. Do tego dochodzi akt małżeństwa, oczywiście, jeżeli rodzice są po ślubie, umowa o pracę taty, poświadczenie płacenia składek, czyli na przykład lony, tak, taty, trzy ostatnie lony z pensją.
No i tylko od pracodawcy.
To tyle, tak, i od pracodawcy później ten rachunek zysków i strat i jeszcze ewentualnie ja dokładam zawsze dowód lub paszport mamy, tak, czyli jakąś kserokopię dowodu mamy lub taty, jeżeli nie są małżeństwem, to żeby to było też widać, że to jest po prostu między, dla niej.
Mhm.
A powiedzcie mi, czy zdarzyło się Wam, że taki wniosek o tacierzyński, macierzyński został odrzucony ogólnie, czy
Do tej pory nie miałam jeszcze. Nie.
nie było takich sytuacji?
Nie, jeżeli spełniamy te warunki, to no nie ma opcji, tak? Jeżeli wszystkie dokumenty doślemy, wszystkie wymagania spełniamy, wszystkie warunki są tutaj podtrzymane, to absolutnie nie. Jeszcze może powiedzmy tylko, że dla taty jest też fajna opcja, że ten tacierzyński on może łączyć z pracą, tak? Także to nie jest tak, że on bierze sobie na przykład ciągiem te w tygodniu wybiera czterdzieści dwa lub trzydzieści dwa tygodnie, w zależności czy na osiemdziesiąt czy na sto procent bierze. Może być tak, że tata w czasie tego tacierzyńskiego może pracować, tak? Czyli na przykład może sobie łączyć tygo, ten tacierzyński łącznie z pracą, czyli na przykład, że pracuje sobie trzy tygodnie pracy, cztery tygodnie tacierzyński, później znowu trzy tygodnie pracy i tak na zmianę, tak? Możemy taką, tak we wniosku zaznaczyć i taka opcja również wchodzi w grę, z tym, że to musimy od razu na wniosku też zaznaczyć w jakich okresach, ewentualnie jeżeli się zdarzy, że na przykład złożymy wniosek o całość, a tata chce wrócić do pracy, to wtedy dokładamy wniosek o przeniesienie, tak? I za, do N A W-u wysyłamy dodatkowy wniosek i informujemy N A W, że w tym i w tym tygodniu tata będzie w pracy. I przesuwamy sobie ten wniosek, zasiłek o dalsze tygodnie.
Aha, czyli Mhm, no to to fajna opcja akurat, bo gdzieś tam nie trzeba tego wybierać ciągiem faktycznie, tylko można połączyć to trochę z pracą, czyli nie będzie to tak uciążliwe dla pracodawcy ani dla taty w takim razie.
No. Dokładnie.
Dziewczyny, czy macie coś do dodania jeszcze dodatkowo, jakieś ciekawostki?
Może jeszcze o tym, Aga, zasiłku, co jeżeli ciąża jest zagrożona albo warunki pracy.
Aha, jeszcze jest dokładnie, jeszcze możemy powiedzieć tutaj o zasiłku ciążowym, tak?
Tak.
Czyli jeżeli mama przed urodzeniem dziecka jest zatrudniona w norweskim zakładzie pracy i stanowisko, na którym pracuje, zagraża jej, jej ciąży, tak? Czyli jest niebezpieczne na przebieg ciąży, ma prawo iść do swojego pracodawcy, poprosić o zmianę stanowiska na lżejsze warunki pracy. Jeżeli takiej zgody nie otrzyma, to albo pracodawca lub położna, czy tam lekarz może wystawić jej zaświadczenie, że nie może podejmować takiego stanowiska i wtedy mama może przejść na zasiłek tak zwany ciążowy i ten zasiłek ciążowy może pobierać do okresu przedmacierzyńskim, czyli te trzy tygodnie przed porodem jej się on kończy i wtedy wchodzi z automatu na macierzyński.
Czyli to jest coś takiego jak u nas zasiłek chorobowy po prostu w ciąży, tak? Coś...
Dokładnie.
Tak, tutaj musisz pracować no, w ciężkich warunkach z chemikaliami, musisz mieć dostęp jak pracodawca, tak.
Mhm. Dokładnie. Jakieś podnoszenie ciężarów, jakieś wysokościowe sprawy, także jeżeli cokolwiek jest niebezpiecznego dla mamy, może taki zasiłek również tutaj się starać.
No,
I tak jak mówię, otrzymuje go do chwili, aż osiągnie prawo do macierzyńskiego.
A on jest płatny sto procent czy w mniejszym wymiarze?
Chyba jest to, nie chcę teraz kłamać, albo sto procent, albo osiemdziesiąt kilka, tam jest procent też jak chorobowe. To jest bardzo podobnego do chorobowego zasiłku, tak?
Aha. Mhm.
no tylko pracodawca musi wykazać.
No to jest ciekawy temat generalnie, bo bardzo dużo kobiet w ogóle też ma wątpliwości, jakby czy po pierwsze pracodawca może, zdarzyło mi się spotkać z takimi jakby opiniami, że czy pracodawca może jakby kobietę zmusić do tego, żeby pracowała dalej, albo czy może ewentualnie jej odmówić jakby pracy przy w lżejszych warunkach.
Mhm.
Więc to też generalnie jest taki dosyć ciekawy temat, jeśli chodzi o ten zasiłek ciążowy, a dużo kobiet ma też wątpliwości, czy w Norwegii coś takiego przysługuje, bo w Polsce, no to wiadomo, w Polsce chyba w ogóle takie te przepisy, jeśli chodzi o zasiłki, um, zwolnienia chorobowe, jakby lekarze są bardziej pobłażliwi chyba i chyba szybciej kobiety dostają jednak te, te zwolnienia chorobowe, tak mi się wydaje. A tutaj chyba podejście do kobiet w ciąży oczywiście no, jest dobre podejście do kobiet w ciąży, ale te zasiłki chorobowe chyba jednak zwolnienia wystawiają rzadziej.
No,
Mhm.
Tak na, mi się wydaje bynajmniej, że tak jest.
możliwe, no. Znaczy, no wiadomo, tutaj też jest to, że no jeżeli jesteśmy w swoim kraju, mamy większą możliwość zaczerpnięcia informacji i jakoś łatwiej nam jest, tak? Natomiast jeżeli właśnie mama no, Polka jest na terenie Norwegii, wiadomo, może jej tam jest troszeczkę ciężej zorientować się w tych sprawach, dowiedzieć się o pewnych informacjach, to na pewno troszeczkę ciężej może wyglądać.
Czyli generalnie y, wszystko wyjaśniłyśmy. Powiedzcie mi, jeśli ktoś chce wykonać zasiłek macierzyński, tacierzyński, to gdzie ma się zgłaszać?
To ma zadzwonić do A T S-u. <laughs>
Zapraszamy. <laughs>
Dobra, czyli y,
Profesjonalnie tutaj potraktujemy każdego.
Tak.
szybko rozpatrujecie, szybko, szybko wypełniacie wnioski i sto procent pozytywnych spraw, rozumiem.
Tak. Tak. Dokładnie tak. Tak jak mówisz. Bezstresowo. I bez adrenaliny.
Aha, no to jest, dzisiaj to jest w dobie jeszcze tej pokowidowej i w dobie inflacji i tak dalej, to chyba jest ważne, żeby było bezstresowo, bo, bo wiadomo jak jest i wiadomo co się, że zdrowie najważniejsze generalnie. To jeszcze powiemy tylko, że trwa nadal sezon na rozliczenia firmowe.
Tak. Dokładnie.
Mhm.
Także zapraszamy wszystkich firmowców do nas na rozliczenie.
Tak, tak, każdego, kto, kto posiada firmę, kto nie ma jeszcze rozliczenia albo kto ma rozliczenie zrobione, a być może chciałby je sprawdzić albo zrobić od nowa, to należy pamiętać, że w A T S-ie zawsze są największe zwroty, najkorzystniejsze i, i najsympatyczniejsza obsługa generalnie.
Tak, najlepsza.
Tak jest.
<laughs>
Najlepsza. Dobra, więc tym miłym <laughs> akcentem się żegnamy z Wami i zapraszamy na kolejnego live'a, prawdopodobnie piętnastego, piętnastego, no nie piętnastego, szesnastego czerwca prawdopodobnie będziemy jeszcze dawać zapowiedzi, także serdecznie wszystkich zapraszamy i do zobaczenia. Do widzenia.
Do zobaczenia, do widzenia.
Do widzenia.